Witamy Państwa. W dniu dzisiejszym chcieliśmy porozmawiać o złocie. W ostatnich latach mieliśmy na rynku akcji najpierw okres hossy, następnie okres bessy, natomiast cena złota non-stop rośnie. Dlaczego cena złota jest taka wysoka?
Rzeczywiście możemy wyróżnić kilka czynników na dzień dzisiejszy, które decydują o dosyć dużym wzroście ceny złota i tak naprawdę te czynniki nie do końca jeszcze wygasły. I do tego pierwszego, głównego zaliczyć należy przede wszystkim bardzo dużą nadpłynność, czyli w dobie łagodnych polityk monetarnych, tak zwanego luzowania ilościowego, czyli quantitative easing, pojawia się bardzo dużo nowego pieniądza, świeżo dodrukowanego. To powoduje, że występuje widmo inflacji, a kiedy występuje widmo inflacji, inwestorzy raczej starają odwracać się od pieniądza papierowego i kierować w stronę realnej wartości, a taką realną wartość przedstawia dla nich właśnie złoto. Kolejnym czynnikiem jest poszukiwanie tak zwanej bezpiecznej przystani, takiego safe haven. No, po ostatnich bardzo mocnych przecenach na rynku akcji, na rynku nieruchomości inwestorzy są już zrażeni do dosyć dużej zmienności. No i tutaj złoto było taką bezpieczną inwestycją, gdzie w czasach niepewnych, w czasach dużej zmienności inwestorzy lokowali swoje aktywa. Kolejnym czynnikiem są Chiny, które już od dosyć dawna zapowiadały, że chcą zamienić część swoich rezerw, które na dzień dzisiejszy utrzymywane są w amerykańskich papierach skarbowych. To jest no, ponad bilion dolarów. I Chiny już od jakiegoś czasu zapowiadają e, zmianę części tych rezerw, czy to na euro, czy to na e, waluty krajów swoich sąsiadów, czyli innych krajów azjatyckich. No i część tych rezerw ma zostać zamieniona właśnie na inwestycje w surowce i tutaj przede wszystkim na inwestycje w złoto. To też napędza wzrost wartości tego surowca.
E, tak, ale mówimy o inwestycjach w złocie, gdzie walutą jest dolar. Aczkolwiek z punktu widzenia polskiego inwestora może to wyglądać całkowicie odmiennie, zwłaszcza kiedy kurs złotego mocno się wahał.
Rzeczywiście, jeżeli popatrzymy chociażby na ostatnie kilka miesięcy, na ostatnie trzy miesiące, to widzimy, że złoto dla inwestora dolarowego przyniosło dodatnią stopę zwrotu. To znaczy inwestujący w dolarze kupował jedną uncję złota trzy miesiące temu za około tysiąc dwieście dolarów, na koniec października był w stanie ją sprzedać za tysiąc trzysta sześćdziesiąt dolarów. Natomiast w analogicznym okresie dla inwestora złotowego przyniosła stratę, ponieważ jedna uncja spadła z trzech tysięcy dziewięciuset dwudziestu do trzech tysięcy ośmiuset złotych za uncję, czyli tak naprawdę stracił na tej inwestycji. Ta cała strata wynika przede wszystkim z umocnienia się złotego wobec dolara. Złoty ma tendencję do tego, żeby się umacniać i w tym okresie złotówka umocniła się z trzy osiemnaście do dwa siedemdziesiąt pięć i nikt nie wyklucza, że takie umocnienie może następować Dalej, jeżeli spojrzymy na prognozy co do kursów walutowych publikowane przez banki, no to wygląda na to, że złotówka będzie rosła w siłę, co jest zagrożeniem dla właśnie inwestorów złotówkowych.
Podsumowując, w chwili obecnej cały czas występują czynniki, które sprzyjają wzrostowi cen, ceny złota, aczkolwiek jest to w dolarach. Z punktu widzenia polskiego inwestora może to być różnie. Kurs złotego waha się mocno w stosunku do dolara, dlatego wynik inwestycyjny może być różny.
Zgadza się.
Dziękujemy Państwu.
Dziękuję.